Zanieczyszczenie powietrza każdego roku zabija około 7 milionów ludzi i jest najbardziej znaczącym środowiskowym zagrożeniem dla zdrowia naszych czasów. Zanieczyszczenia w powietrzu są odpowiedzialne za około 1/3 zgonów z powodu udaru mózgu, przewlekłych chorób układu oddechowego i raka płuc, a także za 1/4 zgonów z powodu zawału serca. W Unii Europejskiej choroby przenoszone w powietrzu są odpowiedzialne za około 8% wszystkich zgonów. W Polsce, kraju posiadającym około 16 milionów pracowników, co roku choroby układu oddechowego są powodem 35 milionów dni chorobowych.
Rozwiązaniem tego problemu są oczyszczacze powietrza. Jednak dzisiejsze urządzenia zużywają zbyt dużo energii i potrzebują ciągłej wymiany kosztownych filtrów, uniemożliwiając ich stosowanie na szeroką skalę. Na podstawie 20 lat badań founder Nanosci, profesor Adriany Zaleskiej-Mioduńskiej, stworzyliśmy technologię silnika fotokatalitycznego do oczyszczania i dezynfekcji powietrza.
Fotokataliza to proces odkryty w latach 70., w którym pod wpływem światła ultrafioletowego na powierzchni półprzewodnika tworzą się rodniki hydroksylowe, które utleniają zanieczyszczenia oraz dezaktywują bakterie, wirusy i zarodniki pleśni. Udało nam się okiełznać to zjawisko i stworzyć bardzo wydajny, prosty w produkcji oraz ekologiczny materiał fotokatalityczny, który daje nadzieję na zmianę.
Wyobraźmy sobie biura, które staną się najzdrowszymi miejscami w mieście i przedszkola, w których dzieci nie będą łapać ciągle przeziębienia od swoich rówieśników.
Największymi zaletami naszej technologii jest niskie zużycie energii i nawet kilkuletni czas działania bez potrzeby wymiany filtrów. Nasz silnik fotokatalityczny ma kompaktowe wymiary, co umożliwia tworzenie zupełnie nowych urządzeń oczyszczających powietrze, które zostaną umieszczone w windach, komunikacji zbiorowej lub oprawach oświetleniowych klas szkolnych i biur.
To, co robimy, ma impact społeczny i ogromny potencjał biznesowy. Otrzymujemy duże wsparcie od środowiska naukowego i biznesowego. Silnik fotokatalityczny to nasz pierwszy komercyjny produkt. Fotokataliza posiada potencjał rozwiązania podstawowych problemów ludzkości. Naszym celem jest zostać liderem tej technologii i opracować komercyjne rozwiązania służące do oczyszczania wody, pochłaniania dwutlenku węgla z atmosfery i produkcji wodoru z wody morskiej.